Cześć kochani moi najmilsi, dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem szóstym Drogi Artysty, czyli już jesteśmy na półmetku, a cały odcinek jest oczywiście na YouTubie, na moim kanale Holistika Studio. I chciałam Wam tylko dzisiaj przeczytać um, taki cytat, bo dzisiaj ten tydzień jest poświęcony odzyskiwaniu poczucia obfitości. I ten cytat jest pana Paula Hawkena. Zawsze zostawiaj sobie w życiu dość czasu, by robić to, co cię uszczęśliwia, zaspokaja czy choćby cieszy. Ma to większy wpływ na naszą ekonomiczną pomyślność niż jakikolwiek inny czynnik. Bardzo to piękne. Nie zostawiajmy tego życia na później. Sprawiajmy sobie radość. Kupmy sobie coś fajnego, nawet niepraktycznego, o ile wywoła to uśmiech na naszej twarzy i wtedy troszkę nasze wibracje pójdą.